Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Morzywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.pl, telefon 797 355 341. Jak co roku w naszym cyklu Ile zarabia nasza władza przyglądamy się oświadczeniom majątkowym szefom samorządów w regionie koneckim. Tym razem na pierwszy ogień bierzemy burmistrza Końskich oraz wójtów gmin Gowarczów, Ruda Maleniecka i Smyków.
Południowej suszarni, ale tam.
Materiał przygotowany jest na podstawie oświadczeń majątkowych złożonych w 2023 roku, które dokumentują stan faktyczny najczęściej z końca roku 2022.
Festyny rodzinne mają w sobie wyjątkową moc.
Burmistrz Końskich Krzysztof Obratański ma zgromadzone 230 tysięcy złotych oszczędności na rachunku bankowym, 200 tysięcy na rachunku maklerskim, prawie 45 tysięcy na IKZE. Posiada mieszkanie wielkości 37 m2 o deklarowanej wartości 80 tysięcy złotych. Jest również współwłaścicielem gospodarstwa rolnego wycenianego na 45 tysięcy złotych. Przez miniony rok zarobił przeszło 252 tysiące złotych brutto. Posiada Volvo V40 z 2018 roku oraz bibliotekę liczącą kilka tysięcy książek. Wójt Gowarczowa Stanisław Pacocha zgromadził ponad 56 tysięcy złotych oszczędności, a także 32 600 dolarów amerykańskich. Posiada dom o powierzchni 168 m2, który wycenił na 350 tysięcy złotych. Ma też gospodarstwo rolne oraz działki o wartości sumarycznej ponad 200 tysięcy złotych, a także zabudowania na nich o sumarycznej wartości przeszło 380 tysięcy złotych. Jego dochody z ubiegłego roku to 70 tysięcy złotych z uwagi na sprzedaż samochodu, prawie 23 tysiące złotych z wynajmu lokalu i ponad 248 tysięcy złotych z pracy na stanowisku wójta. Posiada Skodę Superb z 2019 roku. Jarosław Pawelec to wójt gminy Smyków. Zgromadził 47 tysięcy złotych oszczędności. Ma dwa mieszkania łącznej wartości 660 tysięcy złotych. Z tytułu najmu jednego z nich zarobił 12 tysięcy złotych, a z racji pracy w urzędzie gminy przeszło 236 tysięcy złotych. Posiada dwa samochody osobowe, Hyundai'a Tucsona i Volkswagena Passata. Ma do spłaty około 380 tysięcy złotych kredytu. Wójt gminy Ruda Maleniecka Leszek Kuca posiada 10 tysięcy złotych oszczędności. Jest współwłaścicielem mieszkania o wartości 200 tysięcy złotych, ma gospodarstwo rolne wycenione na 30 tysięcy i jest współwłaścicielem innej nieruchomości, którą wycenił na 10 tysięcy złotych. W urzędzie zarobił blisko 245 tysięcy złotych. Ma do spłacenia około 60 tysięcy złotych kredytów i pożyczek. W kolejnych odcinkach naszego cyklu przyjrzymy się oświadczeniom pozostałych wójtów i burmistrzów, a także przedstawicieli zarządu powiatu koneckiego.